I ten tasak, słuchajcie, jest ostry. <laughs> Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Blade and... Madziu, co ty... Uspokój się. Z Blade and Sorcery i dzisiaj, słuchajcie, mamy pełnowymiarowy już update. Jedyne, o co was teraz mogę prosić, to poświęcenie się, żeby zostawić lajka. Dlatego nasza Madzia też się poświęci. Prawda, Madziu, chcesz się poświęcić? Zobaczcie, Madzia chce się poświęcić, dlatego złożymy ją w ofierze za lajka i subika. <laughs> Także mamy coś nowego związanego z magią. Zaraz sobie to przetestujemy. Wiem, że można różdżkę naładować ogniem i teraz jakoś dziwnie czarować spele, ale to... <laughs> Co jest? <laughs> Przecież ja teraz jestem nieśmiertelny. Poczekaj, idę po ciebie. Ej, to też jest mag. Możemy porównać nasze siły. Co? Co się stało? Czy ja... O! Co? Ja waląc o ziemię strzelam jakimiś pociskami wszędzie? We wroga? Ej, przecież to nie ma sensu. Jestem teraz serio nieśmiertelny. Magia jest zbyt mocna, przecież skaczę. Odbijam różdżką, to zobaczcie, co się dzieje. Leci w nią magia. I ona po prostu sobie nurkuje w jeziorku. Czekajcie, bo mam lepszy pomysł. Po co mieć jedną różdżkę, skoro można mieć dwie? Jedna będzie taka, druga taka. Co w ogóle to robi? Robi ci to coś, czy... Halo? Robi ci to coś? Ręka jej odpadła! Czekajcie, czy to jakoś... O! Co? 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 <laughs> Co się dzieje? Także od dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy... Wow! Nieśmiertelnym magiem, jakimś Gandalfem po prostu. A zobaczmy, co to robi. Ziomeczku, jestem Gandalfem, nie przejdziesz. Nie przejdziesz. <laughs> Ej, ja myślałem, że to będzie mocniejsze. Czujesz coś, czy nie? A teraz? <laughs> A teraz? <laughs> Co jest? Przecież magia jest teraz dużo mocniejsza od jakiegoś miecza. To wystarczy machnąć sobie różdżką. No i nie żyje. Także to jest <laughs> zbyt mocne. Trzymaj swoją głowę, bo <laughs> nie jest na swoim miejscu. O, ręka przyszła. Możemy też nałożyć magię grawitacji. I też wiem, że jest coś takiego. Ten miecz lata teraz. Wiem, że jest też coś takiego, że jeżeli użyjemy magii przy skoku, czyli jeżeli skoczymy sobie tędy, użyjemy magii, to znacznie wolniej spadamy. Ale przejdźmy do modów. Mamy typa, który ma nóż po prostu. Ała! Poczekaj, chcę ci przedstawić widzom. Przestań. My mamy tasak za to. Mamy tasak, który zgaduje, że jest prawdopodobnie dość, dość, dość mocny i w miarę, słuchajcie, możemy też go oczywiście nagrzać do 1000 stopni. W ogóle, byku, trzymasz za gorącą część, ale niech będzie. Nie wiem, czemu wszyscy mają noże, ale niech będzie, mają wszyscy takie noże kuchenne, co prawda to jest nieco większy nóż, ale niech będzie. I ten tasak, słuchajcie, jest ostry. <laughs> Wszystko w porządku? <laughs> Grzesiu, Grzesiu, przestań, słuchaj mnie, bo mnie i tak nie przebijesz tego, naładował mi inną magią mój tasak. Dobrze, jeszcze... Co? Wywaliłeś mi mój tasak, co ty robisz? Grzesiu, ja tu chciałem ci pokazać nasze wspólne królestwo. Zobacz, tam patrz, tam patrz. To jest nasze wspólne królestwo, rozumiesz? Także, Grzesiu, idź i zobacz te królestwo od samej ziemi. <laughs> Jak on długo leciał, to jest przerażające, jak wysoko jesteśmy. A co jakbym wziął tą magię? Ty mnie, na razie, ziomeczku, zostaw! Tym się nie da bić ludzi, przecież tak jakbym bił go jakimś balonem, on się tym nie przejmuje w ogóle. <laughs> Wow! Ale można właśnie walnąć o ziemię i spowodować, że on straci równowagę i teraz go po prostu okładać tym patykiem. Tylko to niezbyt mu cokolwiek robi. On tej tarczy nie może prawidłowo złapać.
Oj. Ojejku. Ej, ale to jest super, że coś takiego dodali. Teraz dosłownie się czujesz jak prawdziwy, zawodowy mag, który jest serio niepokonany, bo walicie o ziemię i tak naprawdę można złapać przeciwnika. On się sam znokautował, to nie ja. Można złapać przeciwnika. Co ty robisz? <laughs> Chodź! <laughs> On utknął. Nie żyjesz? Możemy łapać tym rzeczy jakieś. Zobaczcie, że można ich workami nawalać teraz. Zginął. Zginął od worka na siano. Można nawet wziąć miecz i nim sterować tą różdżką z daleka. Ej, magia jest teraz zbyt dobra po prostu. No to nie ma sensu. Ja robię co chcę tą różdżką. Mogę rzucać tym mieczem i go łapać z powrotem. Tu nie ma żadnych po prostu minusów tej magii. No <laughs> to jest po prostu świetne. A gdy miecz w nim jest, to mogę podnieść całego człowieka i całym człowiekiem rzucić w kogoś. <laughs> A czekajcie, co jak zrobimy, że różdżka będzie naładowana ogniem? Teraz weźmiemy tą różdżkę, podniesiemy tą różdżkę i będziemy nawalać o ziemię tą różdżką. <laughs> To teraz, jeżeli trafię kogoś, <laughs> to on po prostu wybucha. Czy ja mogę całe takie wielkie rzeczy podnosić? Byku, trzymaj. <laughs> Trzymaj. <laughs> Okej, tak delikatnie spuści. Kim ty jesteś? <laughs> Czemu to na ciebie nie zadziałało na początku? I czemu on zginął od razu? Ale no wyobraźcie, że jesteście super wojownikiem. Mianowano was na rycerza i nagle spotykacie sobie maga, który bierze skrzynię i po prostu <laughs> umieracie od głupiej skrzyni. <laughs> Ziomeczku, czy ty masz... Czy ty ołówkiem mnie atakujesz? Naprawdę. <laughs> Ej, teraz można zrobić tą sztuczkę z Jokera. Chodź, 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 ziomeczku, pokażę ci sztuczkę. Co? Oj, kark mu złamałem. Także droga Madziu, pokażę ci sztuczkę. Oczywiście spowoduje, że ten ołówek zniknie. Proszę bardzo.
Ołówek zniknął. <laughs> Co ty? Co ty? Ale mocny jest ten ołówek! <laughs> Co jest? Zobaczcie, ja mogę się bronić przed nożem tym ołówkiem. <laughs> Co jest? To jest najbardziej śmiercionośny ołówek, jaki widziałem, nie? Czy można go jeszcze podpalić? To by było... Nie no, nie wierzę. Palący się ołówek, nie? Nie wiem, jakim cudem można spowodować, żeby te drewno tak paliło się cały czas i nie kończyło, ale niech będzie. Ale to mnie nadal satysfakcjonuje, że ja mogę się bronić ołówkiem. Pani ma chyba teraz problem. <laughs> Przecież ja nawet bokiem ołówka biję i oni cierpią. Czemu wy przychodzicie do mnie z nożami do masła i próbujecie mi coś zrobić? Rozumiem, że mam ołówek, ale bez przesady. Czekajcie, czy teraz... O nie! Nie, to nie było specjalnie! To nie było specjalnie! Pomocy! Ja rozumiem, że pozbyłem się waszych 40 kolegów, ale pomóżcie mi! Ej, ja mam teraz poważny problem, bo jestem w dość niezbyt ciekawej sytuacji. Możemy użyć tej magii chociaż, żeby tutaj jakoś się przenieść, proszę. Okej, to chyba idę do tamtych statków, bo nie mam co innego zrobić, bo tam się nie wespnę. Dolecieć co prawda nie dolecimy, ale to jest serio przyjemne w ten sposób latać. Zobaczcie sami, że jesteśmy mega blisko. Zobaczmy, czy się zginie, jeżeli tu się spadnie. Chyba tak. Także jesteśmy w tym samym miejscu, co wcześniej mieliśmy być i tu jest jakaś dziwna rzecz i tu chyba się dostać nawet nie da, z tego co mi się wydaje, że to jeszcze nie ta pora na tą grę, ale wszedłem tutaj, zobaczcie, byłem tam, teraz jestem tutaj i czy tutaj jest ten zjazd cały? To jest jeszcze wyżej, serio. Dobrze, powolutku, bo tu serio trzeba uważać na swoje życie, bo jeżeli spadniemy, bo my byliśmy w poprzednim odcinku tam, ale to nadal jest zbyt nisko. Teraz trzeba wchodzić gdzieś tutaj, jakoś dziwnie po skałach. No jakbym teraz spadł, to by była lipa, nie powiem, że nie, bo jesteśmy prawie na górze. Już naprawdę niewiele zostało. I zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu. Tylko problem jest taki, że Nie mam ze sobą tyrolki, mam jakiś tasak, nie wiem, czy się przyda. Mam potkę, nie wiem, czy się przyda. Mamy wielki młot i to jeżeli tu wejdzie, no prawie. No siebie tym niestety nie podniesiemy, ale jakbym złapał z tej strony i z tej strony, założył tutaj, to teraz jest możliwość, że zje... Nie! Nie! No nie! Wiecie co? Jest słabo. Czekajcie, czy tam coś płynie? Ale to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. W następnym odcinku postaram się dać nieco ciekawsze mody. Także ja wam dziękuję za oglądanie. <laughs> Pa, pa.